Wypadek. Tak tu jeżdżą też. Po co śmietniki, jak można prosto na chodnik? Tarantule na obiad. Phnom Penh, Kambodża.
អូនទិញបានសបុតទីម៉ាន
W drodze do Phnom Penh, Siem Reap.
Vietnam
ចឹងខ្ញុំទៅសុំគេប្រាប់ទៅមើលកន្លែងណាក៏អីនៅសល់2 2
A tak wygląda Kambodża, jak tylko wyjedzie się z miasta czy gdzieś z miejscowości. Równo, płasko, od horyzontu po horyzont. Pusto, parę drzew. Wypadek. Tak tu jeżdżą też. Phnom Penh.
Bardzo ciasne uliczki, ledwo jeden się mieści. Żaby. I taka moda jest w Kambodży. Brzuch wywalasz na zewnątrz i tak chodzisz. I tak chodzą.
Tak żyją w stolicy Kambodży, Phnom Penh. Centrum. Hotel po lewo. To i dobrze wygląda. I tak wygląda tutaj na ulicach. I to wszędzie. Śmieci leżą na zewnątrz. No tak dzieciak sobie odpoczywa. I tak jak tu wszędzie, następny kosz na śmieci. Środek miasta. Po co śmietniki, jak można prosto na chodnik? Rzeka Mekong. Jak narzekasz na ilość gołębi u ciebie w mieście?
A tak popołudnia spędzają Kambodżanie. Phnom Penh. Siadają na trawniku przy pałacu. Tak wygląda zabezpieczenie, żeby kokosy nie pospadały na łeb. Mekong po prawej i cały deptak w ludziach.
Ślimaki. Tarantule na obiad.
Nie ma? Lupa tu eh. Tu nyam at. Tu nyam ba tu nyam at.
To wygląda jak jakieś owady, nie? Chrząszcze, nie? W ręku kawka. A co tam? Życie na budżecie. W oczekiwaniu na klienta. Trochę jest ich, nie? Fryzjer. Phnom Penh. Kambodża.